Hej, witam wszystkich serdecznie, dzień dobry. No co, godzina 8:30. Zostaliśmy skierowani na willę. A widzę, że willa jest z ludźmi w środku, z turystami, którzy sobie teraz smacznie śpią. Sprawdzałem wieszaki, suszarki. Nie ma dziecięcych ciuchów, ale to nieważne. No i takie właśnie sytuacje. Po co wysyłać ogrodnika o 8 czy 8:30 na willę, gdzie są turyści? Czyli jak mam teraz włączyć kosiarkę i tak dalej, to ich obudzę, jakieś nieścisłości, jakieś problemy, rozumiecie? Ogrodnictwo na Krecie w sezonie to nie zawsze coś przyjemnego. No co, pozdrawiam z Rethymno z Krety. Trzymajcie się i udanego dnia. Cześć.